O, teraz będziemy mogli wchodzić
This looks important.
O, głośniki. Gdzie będziemy mogli wchodzić?
do tych miejsc.
Tych.
Do tych dziwnych drzwi, no.
Za pomocą głośnika? Ale to, że ten pies tak headbanguje. To jest jak taki cat jam, tylko że to pies. No zobacz. Znasz ten moment, kiedy kogoś wkurwiasz tak długo i w pewnym momencie wiesz, że już przesadzasz, ale w sumie i tak masz ubaw. Jedny, wkurwianie cię na odległość już było dobre, ale teraz jak jest obok ciebie, to jest tyle możliwości, że wow. Po prostu ja już nie wiem, co robić, bo jest tyle możliwości.
Cube.
To jest ta interakcja, której miałam nie robić.
Door.
Uuu. O, ale jesteś przybliżony, zobacz. Jak to wygląda, jak podejdziesz bliżej. Albo jak ja podejdę bliżej, widzisz, jak jestem wielka. Mami?
Sześcian. Twoja postać jak pokazała. <laughs>
Final boss fight. Cube. O. Ciekawe. Kurwa. I szkopta mi. O, nie też.
A, bo to umarłaś.
No, to nie trwało długo, wiem. F.
O! Hej, jaki jest twój ulubiony boss fight w tej grze? Sześcian.
Na mój stożek. <laughs> Jakbyś się położył w tej wnęce, tam było takie wyszczerbione, to byś przeżył.
Właśnie, a może?
Ja ciekawe, czy byś kucnął i tam na środku stanął.
A może?
A mógł? Zobacz, zobacz. O. Uj.
No, faktycznie da się tak przeżyć.
O! Ja zawsze mam dobre pomysły, ale z wykonaniem już gorzej.
O, o.
Co? O.
O!
Kucaj, kucaj, kucaj. O. Oh yeah.
No, Klementyna, nieźle.
I know them. They're my friends.
I killed something, and it kind of fell out.
Cała ta gra w pigułce.
Interesting.
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś.
Moi drodzy, jeśli filmiki nie pojawią się regularnie, to znaczy, że postanowiłem się zabić.
Twoje usta dziś wyrzekły me imię.
Wiedzcie, że nie żałuję decyzji swojego samobójstwa.
Twoją babcię pozostawiam na brzegu.
Dziękuję wam, że oglądaliście te filmy. Mam nadzieję, że
Razem z tobą nowy zacznę dziś już.
przyniesie wam to trochę szczęścia w życiu.
Mówiłeś coś? Nie słyszałam, bo śpiewałam.
Wiem.
I Purple.
Not bad.
O tak.
Uuu.
O tak.
Szen. Okej. Ciekawe. Te czołgi z nas.
O kurwa.
Easters. W ogóle możemy ulepszać gdzieś tę zbroję?
Chyba nie.
A to co to jest to?
Daria, wyjdź proszę z... Spójrz na mnie.
Ale ja sobie patrzę na ciuszki.
Spójrz na mnie.
Tego nie widziałam.
Uwierz mi. Uwierz mi, spójrz na mnie.
A! Wspaniałe. Nie ma tak heavy armor. To spadamy z tego labiryntu?
Tak, no.
La, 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 la. La, la, la.
Well, Clementine and that talking ball of light hang out and meditate.
Zje mnie? Pies, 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 pies.
Great, great fab. Sounds fair.
Pies. Pies.
Douglas.
I'm Douglas.
Wow.
O. Ładnie. Ej. Szkoda, że nie ma tutaj photomoda.
Bardzo taki mięsny horror vibe.
No.
Taki beksiński.
Duna vibe. Mam cię na celowniku. Czy twój content jest family friendly?
Nie.
Zajebiście.
Ty mu na pewno nie pomagasz. Ale się pożygałem.
Pożygałeś się? Też chcę żygnąć. O fu, tą maskę. Ale jak mamy różne włócznie, to one wszystkie mają taki sam moveset? Czy różne?
Tak. Mają różne specjalne ataki. Znaczy masz tutaj kilka rodzajów broni, bo masz...
Topory?
Jak one się nazywają?
Młoty? Miecze?
Wszystko, co wymieniłaś, tak. Ale są jeszcze te flails, jak one się nazywają po polsku?
Jakie? W sprayu?
Są katany, są włócznie, są kije,
Bo topory, młoty.
kuny, jenoty.
Te spiki.
Dobra.
Uh-oh. This isn't good.
No ja już nie mam serca, żeby cię uleczyć.
Nie masz dla mnie serca?
<laughs> Haha, wiedziałem. O! What's up, fuckers?
Siema, suki.
Boyana.
Boy.
Boy.
Prowess.
Ale ma włochate ręce.
Not interested.
Musimy być chamscy? O nie, co ty... Co? Co ty odpowiedziałeś?
Not interested.
Ale jesteś suką.
Jail. No i psa też zamknęli.
Ojejku, piszkopcik biedactwo.
Dzięki, laska.
Yesha is new. Remember.
Dobra, laska, wychodzimy z tego więzienia.
A może ja chcę tu zostać? W sumie przytulnie.
Wychodzimy z pierdla.
Yesha's future.
Czyli basically uciekliśmy z więzienia.
Tak. Dobrze, że nas nie przejechał.
Tym razem. A myślisz, że ja mogę go przyjechać?
Nie.
Nasza ulubiona pani?
Siema.
Hello there.
Cholera jasna.
Damn. Wow. Skąd ty wiesz, gdzie iść?
Nie wiem. R, R, R.
RRR!
O!
Miszko po prostu chce być w karze.
O! A!
Nic nowego.
I'm back, bitch.
O, Daria.
Co?
Widziałaś to?
Nie? Gdzie ty jesteś?
Zakładam, że Miyazaki. Jup. Dzięki, Miyazaki. Boss fight. O. O nie. Jak w jedynce będzie nas zabierało do innej krainy.
Ten final boss fight. Co się dzieje?
O, co?
Okej.
Sam jesteś kapusta. Sałata. Nie rozumiem, jak się z tym walczy. Jak ja mam robić, żeby to mi nie robiło aura?
Łatwo.
Nie wierzę, że dożyłam końca. Co to się stało? Ale to było dziwne.
To prawda.
Nie do końca nadal rozumiem, jak mieliśmy z tym walczyć. Ale przeżyłam. To już dużo.
No, też nie wiem, jaki był dokładnie gimmick.
To jestem zajebista.
A.
Ty wybrałeś, żeby tego nie zrozumieć, tak? Rozumiem, nie dziwię się. Zawsze mi zazdrościłeś zajebistości. Jestem mocarna dzisiaj. Próbowałam przyjechać jelonka, ale nie da się.
No myślę, że ty ich nie dasz rady przejechać.
Ale chciałam spróbować.
Ja rozumiem.
Rolowałam się na niego. Może jakbym miała ciężki pancerz i bym się na niego tak zrolowała. To by się wtedy udało. Cześć, Biszkopcik. Co tam u ciebie słychać?
No, zaczęło się.
Jak tam życie leci?
Ała! What? Root Nexus? O, Daria! Zobacz.
Sorry. Opalisz się? Co mam zobaczyć? Drzewo? To jest boss fight drzewo?
Nie, boss fight. Event.
Okej. Chyba w jedynce też było coś takiego, co nie?
No znaczy tutaj też są takie eventowe boss fighty.
O, zabiło mnie.
A coś zabiło. Jak ty umarłaś?
Próbowałam się uleczyć i wtedy ten łucznik mnie zabił, bo dosłownie zrolowałam mu się pod nogi, bo nie patrzyłam, gdzie się roluje.
Ała. Ała! Macki. A, macki! Puść mnie. Ała!
Miszko? Haha!
God Gamer.
Zajebisty psiak.
Gonna feel that later.
The goodest of boys. No napierdalaj to drzewo.
Drzewo się chyba skończyły respawny na przeciwników. Drzewo się naprawdę skończyły respawny. Moi drodzy, to jest szczyt gameplayu z Remnant w tym momencie.
I to wszystko dzięki biszkopcikowi.
Który właśnie umiera. Jak to? It is not safe. Już wszyscy nie żyją. Gro. Przecież wszyscy nie żyją. Gro. Gro! <laughs> Ała! Kurwa, on jest pod ziemią.
Pod teksturami?
No?
Invisible boss fight? Masz się czym leczyć? Masz się czym leczyć.
No nie.
Jak to cię teraz zabije, będę się śmiać.
No kurwa, był pod podłogą. Nawet nie wiem, co powiedzieć. Czuję się oszukany.
Jebać dziwki za chatami.
Powiem tyle. Jebać pi... Ała!
Taka.
Help! Proszę! Pomocy!
Biszkopt, bierz go.
Ała! Umieram! Boli!
Tak?
Dzięki. Fuck.
Ale wygląda jak takie żaby, co nie?
Hm?
Stoją, jak się nie rolują. Takie czwartkowe żaby.
Daj mi to, mamo.
A. A, bobus. Sorry, nie ogarnęłam. Ale mu przyjebałeś.
<laughs>
Coś sfrajerzyłeś.
Zamknij mordę i mi pomóż. Ty masz moda z tarczą, nie?
Co mam?
Moda z tarczą.
Ja mu dostarczam w tej broni?
No, spróbuj.
Faktycznie. Zapomniałam.
Ja wiem.
Tak samo jak... Pamiętasz, jak się cieszyłam na jelonka w tej broni wręcz, którą mam? To tej?
Tak.
Zgadnij, jak wiele razy już go używałam.
Tak. Tylko raz, jak wtedy go ogarnęłaś.
Tak, jak ćwiczyłam, ale w walce ani razu. Ja nie korzystam z broni wręcz. Nie ufam sobie.
W jedynce też nie korzystałaś.
Co?
W jedynce też nie korzystałaś.
No nie, bo ja nie ufam sobie w takim bliskim kontakcie z przeciwnikiem.
Czym?
Przeciwnikiem. Po prostu wiem, że jak będę tak blisko przeciwnika, żeby go walnąć, to i tak prędzej on walnie mnie niż ja jego.
Patrz, robisz tak, podchodzisz do przeciwnika i naciskasz lewy przycisk myszki.
Zbyt skomplikowane dla mnie. Wolę głaskać pieska. Muzyka bardzo hypuje, ale nie wiem na co.
No i łatwo.
Thanks, bro.
No, nie ma sprawy.
Ale po co nam te lampy teraz?
Słucham?
Po co nam te lampy teraz?
Jakie lampy?
Lamp.
Że latarki.
No, troszkę useless.
No, nie wiem, Daria. To ją wyłącz.
Ja już wyłączyłem swoją.
Dobrze, a ja nie.
Marnujesz energię.
Nie, nieprawda, bo ona jest na ruch.
A dzieci w Afryce umierają, bo nie mają baterii. Kłopot właśnie skoczył kurwa w przepaść. Kłopot Biszkopt.
No, nie miałaś go, no nie miałaś go na smyczy, no to poszedł.
Biszkopt po prostu skoczył w przepaść.
Dziwisz? Jesteś chyba kurwa ślepa.
Znaczy sama go tego nauczyłam, ale i tak. Myślałam, że jest lepszy niż ja.
Jesteś kurwa ślepa, Daria.
Cześć, Biszkopt. Dlaczego ja cały czas mówię na ciebie kłopot?